Cześć, witam Was w kolejnym odcinku programu z cyklu Adoptuj mnie. Dziś nagrywamy go kolejny raz w Azorii, w domowym hoteliku dla psów, który mieści się w Czerniejowie pod Lublinem. I chciałam Wam teraz pokazać dwie suczki z Nowodworu, nasze schroniskowe, które trafiły tutaj jakiś czas temu. Jak widzicie, obie są piękne, natomiast są to psy trudniejsze. Nie jest to piesek, którego można od razu zabrać do domu, który będzie się cieszył na Was widok i radośnie z Wami spacerował. Nawet ciężko jest je nagrać, zwłaszcza tą, która jest za mną. Musiały na pewno coś złego w swoim krótkim życiu przejść, że wygląda to tak, jak wygląda. Ta mniejsza sunia ma na imię Abi. Jest bardziej otwarta, choć słowo otwarta to też nie do końca chyba pasuje. Abi myślę, że ma około 2-3 lat. Waży niecałe 5 kilo. Jest, jak widzicie, drobniutką sunią i na pewno bardzo śliczną. Chodź, pokaż się do kamery, mała. Abi jest tą, tak jak mówiłam, odważniejszą z nich dwóch. W schronisku trzymały się razem i obie nie są już w schronisku, tylko są tutaj. Chodź. Ale chodź, dam ci coś jeszcze. Abi pozwala się brać na ręce, pozwala się dotykać, tylko nie, sama tego nie szuka i nie lgnie do człowieka. O, przy smaczkach to już w ogóle jest całkiem szczęśliwa. Ktoś, kto adoptuje Abi, na pewno będzie musiał z nią popracować. Nie polecam jej póki co do domu z dziećmi, dlatego że na pewno ze strachu mogłaby ugryźć. Jest niedużą sunią i wydawałaby się taką nieproblemową, natomiast tak jak mówię, trzeba ją po prostu otworzyć. Ktoś musiałby się nią konkretnie zająć. Tak, ślicznotko. O, widzicie, ona da się pogłaskać, patrzy się tak przyjaźnie. Jej po prostu trzeba czasu. Jeśli ktoś będzie miał czas i będzie chciał popracować z taką suczką jak Abi, to na pewno będzie miał z nią pociechę. Jest to taka kieszonkowa sunia, na pewno ma zadatki na kanapową przytulankę, tylko tak jak mówię, wymaga to czasu. Natomiast Tula jest psem dużo trudniejszym. Ona w ogóle nie szuka kontaktu z człowiekiem, wręcz człowieka unika. Chodź, Tulka, pokaż się. Tulka jest młodsza od Abi, a ty spryciaro. Ma, myślę, że niecałe 2 lata. Jest psem bardzo wycofanym, ale widzicie, wącha rękę, prawie pozwala się dotknąć, ale przy próbie kontaktu jakiegoś bliższego odsuwa się. Nie przepada za ludźmi, którzy na pewno ją skrzywdzili. I tym bardziej chciałabym, żeby znalazła dom. A teraz przed Państwem prezentuje się słynna Misia. Wszyscy, co byli w Nowodworze na spacerach, na pewno Misię znają. Misia była naszą stałą weteranką. Misia siedziała niestety w schronisku bardzo długo, myślę, że około 3 lat. Jak trafiła, nie poznalibyście Państwo zdjęcia, gdybym Wam pokazała, jak ona wyglądała. Misia bardzo przytyła. Była naprawdę połową tego, co jest teraz. Misia jest psem zdrowym, około 4-letnią sunią. W zasadzie całe życie swoje mieszkała na dworze, więc jeśli ktoś z Państwa Chciałby, żeby biegała sobie luzem po jego posesji i spała w jakiejś super ocieplonej budzie, to myślę, że ona byłaby bardzo, bardzo szczęśliwa. Misia za to, że tyle siedziała w schronisku, dostała od nas nagrodę w postaci mieszkania w hotelu, więc ma teraz swój hotel, pokój hotelowy, w którym czuje się świetnie. Natomiast szukamy dla niej domu na stałe, no bo hotel, jak wiadomo, służy do tego, żeby mieszkać tutaj tymczasowo i też tymczasowo mieszka Misia. Misia jest bardzo proludzką sunią, proludzką przez duże P. Człowiek jest dla niej naprawdę najważniejszy. Ona uwielbia się przytulać. Teraz już mnie wyprzytulała za wszystkie czasy i dopiero teraz możemy się nagrywać, bo tak bez przerwy skakała do mnie i chciała całować, tak, słoneczko? Misia jest naprawdę cudownym psem. Każdy, kto ją zna, każdy, kto przyjeżdżał do Nowodworu, wie, jak zawsze czekała na nasze sobotnie spacery, jak bardzo chciała być z ludźmi. Misia fantastycznie dogaduje się z innymi suniami, z innymi psami. Nie, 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 już starczy tych pieszczot, teraz nagrywamy. Nie jest sunią dominującą, potrafi się znaleźć w każdej sytuacji. Kochanie, ale już mówiłam, że starczy na razie. Ktoś, kto adoptuje misię, będzie naprawdę szczęściarzem. Chciałabym, żeby znalazła swój domek. Jest psem bezproblemowym, może trochę ciężkim, ale nie każdy piesek musi być zaraz fit, prawda? Choć misia na pewno jeszcze będzie szczuplejsza. Wystarczy, że ktoś będzie ją dużo puszczał, dużo z nią spacerował. Ona moment ze swojej wagi zgubi. Misia jest zaszczepiona, jest odpchlona, odrobaczona. Niedługo będzie miała sterylizację, więc po tej sterylizacji jak najbardziej może znaleźć swój wymarzony domek. I takiego jej życzę z całego serca. Przy okazji zapraszam Państwa do Nowodworu na spacery, bo takie psy jak Misia i wiele innych czekają cały czas na swój dom, czekają też na swoje spacery. Jeżeli macie czas, chcielibyście sobotni poranek rozpocząć zdrowo, zrobić coś dla siebie, dla swojego zdrowia, dla swojego ciała, dla duszy i dla tych cudownych psiaków, to zapraszam Was co sobotę na spacery do Nowodworu, które odbywają się między godziną, chodź kochanie, 9 a 12. Każda para nóg jest u nas na wagę złota, bo każda para nóg to dwa wyprowadzone psy podczas sobotniego spaceru. Serdecznie zapraszam Was w imieniu tych wspaniałych psiaków i żegnam się z Wami z hotelu Azoria, gdzie trzymamy nasze psiaki, które również są do adopcji. Gdybyście chcieli zobaczyć wszystkie nasze psiaki na zdjęciach, to zapraszamy na nasz Facebook. Wystarczy wpisać wolontariat schroniska dla psów w Nowodworze i na naszą stronę internetową www.schronisko-nowodwor.com.pl. Serdecznie Was do tego zachęcam i do kontaktu z nami.